Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości. Z dzisiejszej mikrolekcji dowiesz się, co się zmieni w zakresie karty podatkowej i ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście pod warunkiem, że projekt ustawy Nowego Polskiego Ładu wejdzie w życie. Zacznijmy od karty podatkowej. Karta podatkowa to właściwie najprostsza forma opłacania podatku dochodowego od prowadzonej działalności gospodarczej. Możesz ją opłacać, jeżeli wykonujesz działalność usługową lub wytwórczo-usługową, a także w zakresie handlu detalicznego, czy też na przykład gastronomiczną, albo usługi edukacyjne czy transportowe. Cały zakres znajdziesz oczywiście w ustawie. Zaletą karty jest to, że co miesiąc wpłacasz określoną kwotę i ta kwota jest określona właśnie przez naczelnika Urzędu Skarbowego. Co dzięki temu zyskujesz? Będziesz zwolniony z prowadzenia ksiąg, składania zeznań podatkowych. Oczywiście złożysz po zakończeniu roku coś w rodzaju, można powiedzieć, rozliczenia, ale będzie to rozliczenie z zakresu odliczonej składki na ubezpieczenie zdrowotne. No i nie musisz wpłacać zaliczek. Dlaczego zaliczek, skoro wpłacasz co miesiąc podatek? No właśnie, ta kwota, którą wpłacasz co miesiąc, jest już Twoim podatkiem, a nie zaliczką na podatek, którą rozlicza się później w rozliczeniu rocznym. Generalnie jedynym obowiązkiem tutaj to jest wystawienie faktur na żądanie nabywcy i przechowywanie ich przez okres przedawnienia podatkowego. Wysokość karty podatkowej, czyli tego podatku, jest uzależniona od tego, w jakiej miejscowości prowadzisz działalność gospodarczą, czy zatrudniasz i ile zatrudniasz pracowników, no i oczywiście czym się zajmujesz. Jednak ta możliwość zniknie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co oznacza, że te osoby, które w tym momencie opłacają jeszcze kartę podatkową, to one będą mogły dalej skorzystać z karty. Natomiast jeżeli w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym nie rozliczasz się z karty, a chciałbyś z niej skorzystać, to niestety takiej możliwości już nie będzie. W zakresie ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych też będą zmiany. Po pierwsze, od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z definicji wolnego zawodu znikną psychologowie, fizjoterapeuci, tłumacze, nauczyciele, którzy świadczą usługi na, polegające na udzielaniu lekcji na godziny, osoby świadczące usługi związane z ochroną zdrowia ludzkiego, architekci, inżynieri, inżynierowie budownictwa, rzeczoznawcy budowlani. I co to dla nich oznacza? Przede wszystkim oznacza to inną stawkę podatkową, ponieważ od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zamiast dotychczasowych siedemnastu lub piętnastu procent właśnie w przypadku takich usług, w zależności od tego, czy zawód był wykonywany w ramach wolnego zawodu, czy też, e, z zatrudnieniem innych osób, to Te osoby będą opłacać składkę czternaście procent, czternastoprocentowy ryczałt od, e, osób wykonujących zawody medyczne, przychody ze świadczenia usług architektonicznych, inżynieryjnych, badań i analiz technicznych, a także w zakresie specjalistycznego projektowania. A więc będzie to korzystna zmiana. Drugą grupą, która skorzysta, to będą również osoby zajmujące się I T, ponieważ dotychczas opłacali oni piętnaście procent ryczałtu, oczywiście dla tych usług, które mogą być rozliczane na ryczałcie, natomiast po zmianie, czyli po wejściu nowego Polskiego Ładu, stawka dla niektórych przychodów związanych z usługami w zakresie I T wyniesie trzy procent mniej, czyli dwanaście procent od takich usług. No dobrze, no to kto straci w zakresie karty i ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych na nowym projekcie? No oczywiście mówiliśmy, że osoby, które chciałyby wybrać kartę podatkową, ale ryczałtowcy też mogą stracić, a będzie to zależne od tego tak naprawdę, jakie przychody osiągają, ponieważ przewidziano w projekcie pewnego rodzaju skalę dla ubezpieczenia zdrowotnego i tak zgodnie z projektem osoby, które osiągają przychody roczne do sześćdziesięciu tysięcy złotych, to podstawą wyliczenia dla nich ubezpieczenia zdrowotnego będzie sześćdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia. Natomiast jeżeli osiągają do kwoty trzystu tysięcy złotych rocznie przychodu, to wówczas, e, przeciętne wynagrodzenie będzie tą podstawą do wyliczenia ubezpieczenia zdrowotnego. No i dla osób, które zarabiają powyżej trzystu tysięcy, to podstawa wzrośnie aż do stu osiemdziesięciu procent przeciętnego wynagrodzenia. Dla przypomnienia, na dzień dzisiejszy jest to siedemdziesiąt pięć procent przeciętnego wynagrodzenia. W praktyce, uwzględniając przeciętne wynagrodzenie na dzień dzisiejszy, oznacza to trzysta siedem złotych składki zdrowotnej dla przychodów do sześćdziesięciu tysięcy złotych rocznie, pięćset jedenaście składki zdrowotnej dla przychodów między sześćdziesiąt a trzysta tysięcy złotych rocznie i dziewięćset dwadzieścia ubezpieczenia zdrowotnego, jeżeli osiągamy przychody powyżej trzystu tysięcy złotych rocznie. A więc jak widać, Polski Nowy Ład dla niektórych będzie oznaczał wzrost kosztów w zakresie składki zdrowotnej. Jeśli interesują Cię również, y, inne podatki, na przykład podatek V A T, to zapraszam Cię do oglądnięcia mojej playlisty dotyczącej właśnie podatku V A T. Znajdziesz tam dużo mikrolekcji na ten temat. Na dzisiaj to tyle na temat nowego Polskiego Ładu w kontekście ryczałtu i karty podatkowej i do zobaczenia w kolejnej mikrolekcji.